Cześć, otworzymy sobie dzisiaj znowu okienka w kalendarzach adwentowych. Będzie okienko numer 8, 9, 10, 11. U nas niestety troszeczkę wybuchło siano, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Kto ma królika, ten wie, o co chodzi. Okienko numer 8 w kalendarzu JR Farm to serduszko z kwiatem. Jej lepiej z bliska nie podawać, bo gryzie. W okienku numer 9 też w zasadzie jest jakieś kwiatowe z nasion, nie, z żółtym kwiatkiem. W okienku numer 10 mamy serduszko z pasternakiem. I w okienku numer 11 mamy z buraczkiem. TRIXIE okienko numer 8 to dwa serduszka ziołowe. Okienko numer 9 to też jakieś <laughs> dwa serduszka ziołowe. Okienko numer 10 to również serduszka ziołowe. I okienko numer 11 to również serduszka.